Ja teraz sobie jem późny obiad, wątróbkę, która wygląda źle, ale jest przepyszna. I słuchajcie, będę sobie coś oglądała. I chciałam wam powiedzieć przy okazji, że wczoraj obejrzałam dwa filmy. I one były chyba na H B O. H B O. Znalazłam najpierw film Zaginiona. To jest film dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Missing jest po prostu tłumaczony, w sensie oryginalny tytuł jest po prostu Missing. I on był super, naprawdę. Nie oczekiwałam od niego dużo. Myślałam, że będzie takim zwykłym kryminałem, thrillerem, coś takiego, ale naprawdę był dobry, zwłaszcza jak na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, bo teraz naprawdę rzadko widzę jakieś nowe, fajne filmy. Także polecam wam. I potem sobie szukałam, szukałam i znalazłam, to jest chyba norweski film. I norweskie, szwedzkie filmy mają taki fajny vibe. Ja lubię w ogóle e, skandynawskie filmy. E, natomiast ten film był tak dziwny, naprawdę, znaczy polecam go wam, ale on był tak dziwny, że do tej pory mam go w głowie. I on się nazywał Sick of Mine, e, chora na siebie to się chyba tłumaczy. E, I w ogóle teraz sprawdzałam sobie, bo chciałam zobaczyć tytuł, bo zapomniałam. I on ma w ogóle gatunek czarna komedia, dramat, horror, więc jakby nie, to nie jest horror, to nie ma nic wspólnego z horrorem. Aczkolwiek wyobrażam sobie, które sceny mogły być podciągnięte pod coś takiego, ale to jest mega dziwny film, naprawdę, taki, no czarna komedia, myślę, że to najbardziej do tego pasuje. Hej, witam Was dzisiaj wieczorkiem. Tak się składa, że jestem w domu sama i postanowiłam, że zrobimy wspólnie taki, wiecie, babski wieczór. Potrzebuję um, wsparcia towarzystwa. Będę tutaj ogarniała troszkę, troszkę poogarniam e, salon i kuchnię, troszkę poogarniam siebie. E, myślę, że sobie, mm, ogólnie mam takie króciutkie paznokcie w tym momencie. Nie wiem, czy mi się opłaca robić długie, jeszcze się nad tym zastanowię, czy mi się chce, czy nie. Wiem dobrze o tym, że jak ja sobie przedłużę paznokcie, to one wytrzymają maks trzy dni, a nie wiem, czy je po prostu nie walnę odżywką, bo ogólnie moje paznokcie są ostatnio w fatalnym stanie. Nie ukrywam, że przeze mnie, bo po prostu je trochę męczę, bo nie umiem jeszcze za bardzo robić tych paznokci. No i to tak wygląda, że co je zapuszczę, to niestety są bardzo cieniutkie, słabiutkie i muszę je obcinać, także przed chwilą je znowu skróciłam. I, i myślałam o tym, żeby włączyć albo jakiś film, albo jakiś podcast w tle, na przykład, nie wiem, na YouTubie coś, e, żeby mi grało i żeby nie było mi smutno. E, umyłam sobie przed chwilą włoski też. E, ogromnym plusem krótkich włosów jest to, że bardzo szybko schną e, i bardzo szybko się je myje. E, a więcej jeszcze miałam zrobić. E, mam tutaj Kalendarz. Ja jestem świrem pod względem planowania. Jestem bardzo chaotycznym człowiekiem, naprawdę bardzo chaotycznym człowiekiem. I nawet jeżeli sobie wmawiam, że będę super poukładana, będę sobie wszystko planowała i zapisywała i tak dalej, to mi to nie wychodzi. Jakby są dwie Weroniki, nie? Taka super chaotyczna i mówiąca, okej, taka jestem. I ta taka, która próbuje tą chaotyczną Weronikę trochę zatrzymać i jej mówi, że e, hej, ale zaplanuj sobie coś. Więc ja mam e, ogólnie wszędzie bardzo dużo notatek, w telefonie mam jakieś planery i tak dalej, ale mam też zawsze taki tradycyjny kalendarz. I w założeniu ja sobie tutaj piszę rzeczy, które, no jakieś plany, ale też sobie piszę na przykład, nie wiem, witaminy, jakie mam brać i codziennie e, w założeniu miałam je odhaczać, że je wzięłam. E, piszę sobie na przykład, nie wiem, czy coś zrobiłam dla siebie w tym dniu. Takie różne pierdoły, które po prostu mają mi e, udowodnić, że coś zrobiłam w danym dniu i że nie straciłam życia. No a oprócz tego, tak jak mówię, mam jeszcze taką notatkę to do, bardzo ją polecam, jeżeli ktoś szuka takich e, aplikacji właśnie do planowania dnia i odznaczania sobie jakichś czynności, bo to jest taki bardzo prosty e, jakby kalendarz, tam się pisze po kolei rzeczy, które chcemy zrobić, czy w dzisiejszym dniu, czy na przyszłość i potem po prostu tak odznaczacie, wiecie, tak, wiecie, tak ptaszkiem odznaczacie, że to zrobiliście i potem macie to w rzeczach, które zrobiliście danego dnia, możecie sobie podejrzeć, co zrobiliście, jeśli nie, to przenieść na następny dzień. No nie, mi to bardzo ułatwia rzeczy, bo ja naprawdę nie pamiętam najprostszych rzeczy, e, jakie mam zrobić. Ostatnio chaotyczna Weronika zdecydowanie wygrywa e, i się bardzo puściłam w tym planowaniu. To jest, z reguły to wygląda tak, że ja powinnam ten kalendarz prowadzić codziennie i sobie zapisywać, wiecie, co tam się e, stało danego dnia. A w praktyce to wygląda tak, że ja w tym momencie mam nieuzupełniony ten kalendarz, patrzcie, jest piątego grudnia, a ja mam nieuzupełniony ten kalendarz od trzynastego listopada. I moja e, świrnięta Weronika nie pozwoli mi tego tak zostawić, żeby tu były puste strony. W związku z tym zaraz <laughs> wezmę po prostu ten kalendarz, tylko będę sobie po prostu uzupełniała, to też sobie zamówię na nowy rok, no bo to już chyba najwyższa pora. I podejrzewam, że nie odpuszczę tego i nadal będę sobie to zapisywała. Czy to jest dziwne? Pewnie tak. Czy to jest strata czasu? Tak. E, czy mnie to obchodzi? Nie. <laughs> Jakkolwiek to nie brzmi. E, mój mózg twierdzi, że jak coś nie jest zapisane, to nie istnieje. Ja zbiorę się i zrobię coś ambitnego. Też ja półtorej godziny siedzę i piszę na telefonie, przeglądam jakieś rzeczy, ale w sumie głównie piszę z ludźmi i ogólnie <laughs> wyszły mi już włosy praktycznie, a ja jeszcze nic nie zrobiłam.
Nowy dzień, nowy zgrzyt. Hej mordy, witam się z wami dzisiaj. Dzisiaj jest szóstego grudnia, są Mikołajki. Po pierwsze gotuję sobie zupę ogórkową, znaczy podgrzewam. Nie będę was oszukiwać, podgrzewam sobie zupę ogórkową. Po drugie, jest nowy zgrzyt, więc sobie zaraz włączam w tle i jem. Po prostu kocham zgrzyt. Kocham. I po kolejne, trzecie chyba, przyszedł mi kalendarz adwentowy, jedyny, <laughs> który zamówiłam w tym roku. Sorry, po prostu mój budżet nie pozwala na więcej niestety. A też jak mam e, po prostu utopić tyle pieniędzy w czymś, co nie wiem, co jest w środku, to nie na ten moment w moim życiu. E, więc kupi- zamówiłam sobie, e, korzystając z promocji w Rossmannie, kalendarz z herbatkami. I przyszedł mi dopiero teraz, chyba jakieś opóźnienie mieli w tym Rossmannie, bardzo długo na niego czekałam. Otworzymy sobie sześć okienek, wypiję sobie którąś z herbatek, pokażę wam, jakie są. I e, od tej pory będę po prostu codziennie, znaczy wiadomo, nie wiadomo, czy codziennie będę nagrywała e, do tych vlogów. No ale w miarę możliwości codziennie będę po prostu te okienka otwierała i piła na vlogach. Dobra, wracam najedzona, ogarnięta już yy, i tak dalej. E, otwieramy, robimy unboxing. E, przy okazji najpierw wam pokażę, bo jak zrobiłam zamówienie z Rossmanna, e, to też sobie zamówiłam, był w promce e, jeden z moich ulubionych korektorów, Eveline Wonder Match. I to jest taki kalendarz. To są e, szczęśliwe kalendarz dwadzieścia cztery piramidki z herbatą. Tutaj z tyłu są e, nazwy. Te herbatki widzę się powtarzają czasami, ale będziemy sobie otwierać. I tak wygląda kalendarz w środku i otwieramy sobie, dzisiaj jest szósty, więc otwieramy sobie e, okienka do szósteczki. Dobra, e, pierwsza to będzie Christmas Black Tea. Nie wiem, jak to otworzyć, żebyście widzieli. Christmas Black Tea. O, tu jeszcze są jakieś sentencje życiowe. E, Jednorożec odpędza pecha i symbolizuje mądrość i długie życie. I tutaj jest. Ale pięknie pachnie ta herbatka. Christmas Black Tea. One są tutaj po... Nie, nie są podpisane. Pewnie je pomylę, jak będę piła. Dobra. E, następnie jest dwójeczka i to jest Spice Black Tea. To już mniej ładnie pachnie, szczerze. E, dalej mamy trójeczkę Cinnamon Black Tea. Trochę czuć cynamon, aczkolwiek mniej niż myślałam. Zobaczymy. Dalej mamy Strawberry Black Tea, ta może być fajna. Teraz mam wrażenie, że te wszystkie herbatki przez tą, jak się nazywa? No przez tą osłonkę pachną tak samo, także może nie będę jednak oceniała zapachu. Dobra. Next, Peach Black Tea.
No nie. One wszystkie pachną tak samo. To już, to już jest, albo mi się już coś kręci w głowie. I dobra, i dzisiaj e, szóstka. E, ogólnie myślałam, żeby sobie zrobić herbatkę właśnie z szóstki, czyli z dzisiaj, ale e, jest to Vanilla Black Tea. Vanilla Black Tea. I nie wiem, czy to będzie mój ulubieniec. W każdym razie odłożę sobie na bok e, i tą peach, i tą vanilla. E, I zrobię obydwie. Jak mi nie będzie smakowała vanilla, to po prostu odstąpię Przemkowi, bo e, trochę mam mieszane odczucia co do połączenia wanilii z herbatką. Dobra. I to by było na tyle. Jest sześć okienek otwartych. Ja sobie te herbatki wrzucę do herbatek. Postaram się w najbliższych dniach je wypić. Ogólnie jest dwudziesta pierwsza, a ja smażę kurczaka. Zagotowałam wodę i nie oznaczyłam sobie herbatek. Znaczy odłożyłam te dwie. Jedna jest waniliowa, druga jest... Już nie pamiętam, chyba brzoskwiniowa. Nie wiem, która jest która. Zalewam obydwie, tak jak powiedziałam. Spróbuję obydwu. Jak nie wypiję, to po prostu Przemek to mnie skończy. Tutaj nie będzie widać koloru, ale już czuję po zapachu, że to jest waniliowa. Dobra, więc poczekam, aż sobie trochę przestygną, bo ja nie lubię takich gorących herbatek i potem zrobimy taste test. Piję sobie herbatki.
Zobaczymy. Ale całościowo te, wiesz, takie przekrzykiwanie się, to jak Polak na początku był w tej roli, próbował śmiesznie ten, ale z czasem widać było, że on wpierdol zamiast badań.
Nie wiem, jak wcześniej mówiłam, ale teraz jestem pewna, że to jest herbatka waniliowa. To jest herbatka peachowa, brzoskwiniowa.
No. I wiesz, jakby kończyło się to jego takie pole do grania.
Czekajcie, muszę to zastopować, bo się nie mogę skupić. Bardzo podobne są w smaku, mam wrażenie. W sensie, no już teraz czuję różnicę, ale jest taki vibe słodkości takiej, wiecie. Ja nie lubię chyba aż tak słodkich herbatek. Lubię jakieś tam owocowe, ale bardziej takie, nie wiem, truskawka, coś w tym stylu. Natomiast te są takie mega słodkie i aż za słodkie moim zdaniem. I ta waniliowa, tak jak myślałam, jest nie do wypicia przeze mnie. A ta brzoskwiniowa jest trochę mniej słodka, ale też to jest taka, wiecie, taka syntetyczna brzoskwinia. Nie wiem, jak z tamtymi będę oceniała. Mi się wydaje, że tamtym bardziej smakowo podpasują. E, te takie black tea zwłaszcza, czy coś takiego, bo ja wolę jednak... Ja w ogóle nie słodzę herbatę, więc ja wolę taką gorzką <laughs> wersję herbaty, ale tą bym tak realnie oceniła sześć na dziesięć. Hej, witam Was w sobotę. Nie wiem, czy to jeszcze vlogmas, czy to już poleci jako normalny vlog, ale nagrywam, bo wydaje mi się, że dzisiaj będzie dość ciekawy dzień, mam nadzieję. Idę się szybko ogarnąć, a potem biegniemy na autobus yy, do Gdańska. Idziemy zrobi- zrobić fajną rzecz. Jeszcze się nie wybudziłam do końca. Potrzebuję kawy.
Hej, odzywam się do Was po jakimś czasie, to znaczy tak naprawdę dzisiaj jest jedenastego grudnia, ale mam wrażenie, jakbym nie nagrywała z tydzień. Pomimo tego, że w sobotę się do Was odzywałam, to nie robiłam otwierania e, kalendarza adwentowego, herbatkowego i znowu mamy zaległości, <laughs> także otwieramy kilka okienek na raz. Jestem fatalna w kalendarzowaniu adwentowym. Dzisiaj jest jedenasty, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć okienek znowu. Otwieramy siódemkę i tu ma być Earl Grey. W ogóle powiem Wam, że piłam e, chyba tą peach i vanilla ostatnio, jak robiłam. E, I były takie mocno średnie e, i zrobiłam e, też koleżance, jak ostatnio były, jakąś wylosowałam, bo mi się już pomieszały. Wydaje mi się, że to była albo ta Christmas Black Tea, albo Spice Black Tea. I ona też była taka średnia, także nie wiem, czy te herbatki są niedobre, <laughs> czy po prostu tak trafiałam, ale na razie mnie jeszcze nie porwały. Dobra, tu będzie Earl Grey zwyczajny, to raczej powinien być dobry. Dalej mamy Breakfast Tea, dalej mamy Tropical Black Tea. Potem jakąś wylosuję i sobie zrobię. I mamy jeszcze Melon Black Tea. Melon to jest arbuz czy melon po angielsku? Ja nigdy nie wiem. Nie, watermelon to jest arbuz. Czyli melon to raczej melon, nie? I dzisiejsza herbatka green tea jest soursop, soursop. A tutaj z tyłu są składniki. Zaraz, bo ja jestem ciekawa, z czego jest breakfast tea. A, czarna jest po prostu. Dobra, takie bez polotu te herbatki, tak szczerze powiem. No ale dobra, ten green tea sobie odłożę, żeby mi się nie pomieszało z tamtymi. I sobie zrobię dzisiaj, postaram się, jak nie zapomnę. Na razie ten kalendarz takie pięć na dziesięć, zobaczymy. W ogóle pokażę Wam tatuaż, bo zdjęłam przed chwilą second skina i sobie posmarowałam kremem do tatuażu. Hej, ostatnio mam takie dni, że nie mogę się z niczym obrobić, w sensie <clears throat> nie mogę się jakoś dobrze zorganizować, poza tym jest bardzo ciemno przez całe dnie i tak naprawdę to nie ma słońca i ciemno się robi jeszcze szybciej niż powinno, więc mnie to bardzo demotywuje. Chciałabym jeszcze dzisiaj albo jutro nagrać Wam kilka rolek na zapas. Chciałabym Wam nagrać po prostu jakieś takie krótkie tutoriale, bo właśnie ostatnio skupiałam się głównie na YouTubie, a pomyślałam sobie, że chyba fajnie tak na TikToka i na rolki wstawić Wam na przykład, nie wiem, jakieś tam moje ulubione kosmetyki, albo też pomyślałam, żeby porobić takie proste tutoriale, na przykład na jakieś takie w miarę łatwe makijaże, które każdy z Was może sobie zrobić w domu.
Hej, witajcie w mojej łazience. Mam nadzieję, że mnie słychać. Będę mówiła trochę cicho, ponieważ jest pierwsza po pierwszej w nocy, a ja mam jakiś taki dziwny mood i dziwną noc. A miałam iść spać, ale w sumie na razie nie chce mi się spać i pomyślałam, że Wam pokażę, bo ogólnie już wrzuciłam tutaj do prania te rzeczy, ale nie pokazywałam Wam i pomyślałam, że Wam pokażę w sumie jeszcze przed praniem. Wczoraj byłam w Ciuchlandzie i akurat trafiłam przypadkowo, akurat byłam w tamtym miejscu, bo to było w Galerii Manhattan w Gdańsku. I okazało się, że akurat wczoraj był jakby taki dzień wyprzedaży, w sensie, że to był ten moment, w którym można było y, wszystkie ubrania, y, które normalnie są sprzedawane na wagę, e, kupić po prostu za osiem złotych za sztukę. Pokażę Wam, bo udało mi się e, ogarnąć sześć mega fajnych rzeczy. Pierwszą rzeczą jest, wydaje mi się, taki największy łup. Jest to bluza taka z Adidasa, taka mega oldschoolowa. Zobaczcie, tutaj ma jeszcze takie stare logo. Ma metkę normalnie oryginalną z Adidasa i z tyłu ma... E, następną rzeczą jest taka bluza przez głowę. Ona jest z Asusa. Następnie jest coś, co oj, mega mi się podoba. To jest yy, Gina Tricot. Zobaczcie, takie wdzianko. Takie jakby futerkowe wdzianko. Dalej mamy taki zwyczajny sweterek. On ma akurat odciętą metkę, więc nie wiem, z czego jest. Ale to jest taki pudrowo-różowy, cieplutki, przyjemny, bardzo mięciutki sweterek. Dalej mamy takie, to jest taka jakby sukienka, taki duży, luźny sweter. To jest Elka i ona jest z H M u, szary. Dalej mamy spodnie. Są spodnie z takiej firmy, nie wiem, jak je przeczytać. trzydzieści osiem. I one są takie po prostu eleganckie, ale zwężone na końcach. A, i to była już ostatnia rzecz, dobra. Także dajcie znać, co Wam się najbardziej podoba. Te spodnie jeszcze ich nie przymierzyłam, muszę sobie zobaczyć, czy są dobre. Jak będą dobre, to naprawdę będę z nich mega zadowolona. Tak, postanowiłam jechać na jarmark do Gdańska w niedzielę e, o piętnastej. Czy jest to dobry pomysł? Ani trochę. Zobaczymy, czy nie zostanę zgnieciona przez tłum.
Jak ja patrzę? Witam Was, moi drodzy, w takiej bardzo nieogarniętej wersji. Jak coś, to, to są moje włosy przed myciem, plus wtarłam przed chwilą wcierkę, tą z Anwenu, także poczekam tak z piętnaście minut, w międzyczasie sobie wypiję kawę, zjem sobie coś i potem myję włosy, także tak gwoli wyjaśnienia, bo, no bo wyglądam jak wyglądam, cały czas mam przesuszone tutaj pod okiem, nie wiem, czy o tym mówiłam, ale o, bardzo źle to wygląda. I tu mam jeszcze mnie wysypało pewnie przed okresem, także mm, wszystko super. W każdym razie dzisiaj jest dwudziestego drugiego dwudziestego drugiego grudnia. Nie mam pojęcia, jak to zleciało. Ostatni tydzień miałam bardzo intensywny. Niestety się wysypałam z vlogmasami, wysypałam się z otwieraniem kalendarza adwentowego, którego nie otwieram już pół miesiąca w sumie. Prawie w ogóle go nie otworzyłam. Także wracam po takiej dłuższej przerwie w sumie, bo już chyba z tydzień nie nagrywałam, tak mi się wydaje przynajmniej. Dzisiaj jest piątek, my wyjeżdżamy w nocy do naszego miasta rodzinnego i tam będziemy do chyba dwudziestego szóstego grudnia. I zostało tak naprawdę notabene pół dnia, żeby się spakować, naszykować sobie wszystkie rzeczy na święta. Muszę wysłać paczki z Vinted, muszę wysłać paczkę z rozdania na Instagramie moim. Wszystko muszę, wiecie, pozałatwiać po prostu tutaj na miejscu, póki jestem. Ogólnie przez święta raczej nie planuję dużo nagrywać i chcę się wyłączyć na ten moment, ale może jakieś tam przebitki zrobię, nie wiem, z trasy, z czegoś. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało, ale nie obiecuję. E, dobra, ogólnie to jest mi trochę głupio, bo cała idea kalendarza adwentowego jakby została zaprzepaszczona, ale <laughs> żeby już dokończyć temat, jak zaczęłam, otworzymy sobie dzisiaj dużo okienek. Widzę, że tutaj na czternastym skończyłam, czyli mamy ponad tydzień do tworzenia. Ogólnie mm, średnio polecam ten kalendarz, w sensie on był tani i jeszcze go kupiłam tam w Rossmannie na minus pięćdziesiąt procent, więc w sumie prawie, no jakieś grosze za niego zapłaciłam, ale moja szczera opinia brzmi tak, że te herbatki wcale nie są takie dobre. No i też druga sprawa jest taka, że tutaj piszę na, na tych okienkach jakby jaka jest herbatka w środku, więc tak naprawdę no nie ma żadnego elementu zaskoczenia. Tak jak ja na przykład Wam chciałam otwierać te e, kalendarze tutaj na filmikach, no to wiecie, dużo większy sens by to miało, jakby tutaj nic nie było i w momencie, kiedy otwieram, to na tej herbatce pisała, jaka to jest herbatka, nie? I potem na przykład, nie wiem, chciałam sobie wypróbować tą, tą czy tą, no to potem e, nie mieszałyby mi się, tylko bym wiedziała, że próbuję tą, tą czy tą. A tak naprawdę w tym momencie, no to jakby nie ma żadnego zaskoczenia i nie, nie ma nic ciekawego w tym otwieraniu kalendarza, bo tutaj piszę, jaka jest herbatka i co. I w momencie, jak wam otwieram to okienko, No to co, jakby widzicie kolejną torebkę herbaty i no dla was to w ogóle nie jest ciekawe, nie? Bo to jest jakby te wszystkie torebki herbaty są takie same. Denerwuje mnie też to, że tutaj nie ma właśnie smaków, więc jak ja je gdzieś odłożę, to potem muszę zgadywać ten smak, albo no nie wiem, nie wiem za bardzo do czego to porównywać. Musiałabym naprawdę no przy otwieraniu za każdym razem pić tą herbatkę. Także taki no średni, jeśli chodzi o pomysł, więc no ja wam pootwieram te <laughs> okienka, ale tak naprawdę wrzucę zaraz te herbatki tam do swoich, yy, swojego zbioru herbatek. Yy, I potem nawet nie będę wiedziała, co piję. No i też, no co mam wam powiedzieć, jak tu jest napisane, co tam jest. Zobaczycie kolejne yy, herbatki, nie? E, więc tak, tak naprawdę jedyną niespodzianką jest ten napis tutaj, aczkolwiek na przykład e, w mojej skromnej opinii lepiej by było, gdyby tutaj była jakaś na przykład wróżba, albo coś takiego, wiecie, takiego wyjątkowego, takiego dla nas, nie? Że albo wróżba, albo na przykład jakieś tam życzenie, albo um, kurde, nie wiem jak to powiedzieć, że no nie wiem, życzenie na nowy rok, coś takiego. A tutaj są w sumie ciekawostki, które możemy znaleźć na Wikipedii albo Google'ach. Dobra, więc tu było, przy czternastce była Spice Black Tea, one się znowu w ogóle też powtarzają. Dalej mamy przy piętnastce Cinnamon Black Tea. No i no właśnie, no jakby herbatki po prostu. Dalej mamy szesnaście Strawberry Black Tea. A i jeszcze, żeby one pachniały, a one wszystkie pachną tak samo, bo to coś, w czym one są, mają taki, ma taki specyficzny plastikowy zapach. Taki wręcz, no nieładny, nie lubię tego zapachu, e, więc no też po zapachu nie mogę w ogóle odróżnić tych herbatek, bo one wszystkie takim plastikiem pachną. <laughs> E, no i no nie wiem, no not my vibe. Dobra, dalej mamy siedemnaście Pure Black Tea. Co? Peach Black Tea, jaki pure? Potem mamy osiemnaście Vanilla Black Tea, to sobie od razu odłożę, bo ona będzie paskudna, po prostu dla mnie <laughs> osobiście, więc nie chcę na nią trafić kiedyś, jak będę chciała sobie herbatki y, spróbować. Dalej mamy Earl Grey, to git. Dobra, Breakfast Tea, Tropical Black Tea i dzisiejsze to jest Melon Black Tea. Może sobie odłożę i wypiję dzisiaj dzisiejszą, aczkolwiek nie wiem, czy Melon Black Tea mi podpasuje. No i zostały dwa okienka, teoretycznie mogłabym je otworzyć, bo no nie zrobię tego w te dni, bo nie biorę tego ze sobą, ale dobra, poczekają sobie i otworzę już jak wrócę, czyli praktycznie też po tych datach. No i co, no albo dobra, otworzę teraz, po prostu um, już będzie z głowy, nie? No to mamy dwadzieścia trzy na jutro e, green tea soursop, bo takiego nie było jeszcze.
No i wiesz, na przykład, wie, no i wiecie, na przykład jak ja byłam mała, to zawsze mnie jarało to, że jak miałam kalendarze z czekoladkami, to zawsze na dwudziestego czwartego było takie największe okno i największa <laughs> czekoladka. I nawet jeżeli to było takie symboliczne, ale to było takie fajne, że dwudziestego czwartego jest taka, wiecie, najlepsze, nie? Niby. A tutaj w sumie dwudziestego czwartego jest Christmas Black Tea i ona już była wcześniej, więc też nic specjalnego. Ocena tego kalendarza pięć na dziesięć. Więcej bym takiego nie kupiła. Może z jakiejś innej firmy herbatki. A to było takie, hmm. Idę właśnie odebrać i wysłać paczki. Ale tak wieje.